Cześć, tym razem pomysł na trening kondycyjny ze wzmocnieniem brzucha. Także w zasadzie przyda się ten trening każdemu, szczególnie właśnie w sportach, które ja preferuję, czyli bieganie, chociażby jazda na rowerze, jakieś takie wytrzymałościowe sporty, gdzie dosyć istotna jest kondycja, jak i oczywiście mocne mięśnie brzucha, core przydadzą się każdemu. Także to jest trening taki na pół godziny. Oczywiście już pomijając fakt, że trzeba być wstępnie rozgrzanym, także wymagana jest skakanka i jakieś podwyższenie. Może być na przykład step, czy jakiś box, krzesło, cokolwiek takiego stabilnego, co jest troszkę wyżej, tak? Docelowo lepiej, żeby to był taki wznos powiedzmy 60 cm, jeżeli macie możliwość, ale może być mniej, wiadomo, to w warunkach domowych wszystko się nada. Ale pokażę Wam też opcję bez żadnego sprzętu. Także zaczynajmy. Jest to trening EMOM, czyli co minutę zaczynamy inne zadanie i tak przez, w zasadzie 30 minut, uwzględniając przerwę. Także, tak jak mówiłem, wpierw skoki na boksa, czyli oczywiście z takiego półprzysiadu wychodzimy, wyskakujemy, możemy pomóc sobie rękami, żeby było bardziej dynamicznie, wskakujemy na te przewyższenie, na lekko zgięte nogi, tak amortyzujemy te wstrząsy do pełnego wyprostu w biodrach, po czym schodzimy w dół albo zeskakujemy też na ugięte. No i potem side plank, czyli plank bokiem. Fajne mięśnie stabilizujące, tutaj wiadomo, że były napięty brzuch i ogółem stabilna cała sylwetka. Przy desce bokiem możecie zarówno na przedramieniu się położyć, jak i na pełnej wyprostowanej ręce. Jednak druga ręka, właśnie ta odwiedziona, jest w pełni wyprostowana. Na niej możecie ewentualnie właśnie dołożyć ciężar, jeżeli chcecie lepiej progresować. No i pamiętajcie, że to jest właśnie minuta na każde z tych ćwiczeń, dlatego tutaj pół minuty na stronę. Także tak mniej więcej patrząc na zegar czy na stoper, odmieście sobie 30 sekund i zmieńcie stronę, żeby wiadomo, porówno się rozwijać. Potem burpee, czyli padnij powstań, standard krokodylki. Początkujący mogą bez zejścia całkowicie do dołu, tylko po prostu z wyrzutem nóg i powrót. Następnie Superman Hold, kolejne ćwiczenie na mięśnie brzucha, czyli leżąc na brzuchu. Prostujemy się całą sylwetkę i maksymalny wyprost w tył i utrzymujemy oderwane ręce i nogi w powietrzu.
Następnie jumping rope, czyli skakanka, mogą być double unders, jeżeli potraficie, czyli podwójne przeskoki na skakance. No i teraz w wersji, jeżeli nie macie tego boksa czy skakanki, no to zamiast boksa mogą być po prostu przysiady z wyskokiem, a zamiast jumping rope może być chociażby pajacyki czy boksowanie. A szósta minuta to jest rest, czyli powtarzamy to całość po prostu 5 razy, taką sekwencję. Także prosty trening, który każdy może wykonać w domu. Ja polecam Wam albo w zegarku, czy na przykład w telefonie włączyć sobie taki stoper, który po prostu co minutę będzie dawał powiadomienie, no i tak przez ten właśnie czas. Albo po prostu patrzeć sobie na zegar i o każdej pełnej minucie zaczynać kolejne ćwiczenie. No i tutaj, jeżeli tak po prostu chcecie sobie poćwiczyć tak jednorazowo, to po prostu robicie ile tylko się da tych ćwiczeń, które robicie na powtórzenia, czyli że wskoki na boksa, padnij powstań i skakanka. I na przykład jeżeli chcecie jednak jakoś progresować i powtarzać ten trening, bo oczywiście jak najbardziej polecam, no to wtedy możecie w ten sposób jakoś przeliczać ten progres, sumując liczbę powtórzeń, sumując liczbę tych skoków, padnij powstań i na przykład podwójny skakanek bym polecał, bo wiadomo, że pojedynczych to wyjdzie bardzo dużo, więc jeżeli ktoś umie właśnie podwójne skakanie, no to super wtedy taki zestaw, a na Side Plank i Superman Hold po prostu jakość się liczy i wzmacniacie brzuch, także możecie ewentualnie dokładać te obciążenia, tak jak mówiłem, w Superman Hold również możecie coś złapać z przodu w ręce, czy obciążenia na nadgarstek, na kostki, no. I to w zasadzie tyle, także polecam Wam spróbować tego treningu, każdemu myślę, że się przyda, no i każdy może spróbować, także no, <clears throat> zapraszam do treningu, do zobaczenia w kolejnych materiałach, cześć!